Yo, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu. O tak, więc co, zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem. I jak się uda, to w tym odcinku jeszcze dołączy Miemiemiaszek. No bo problem, który kiedyś był, dobra, się rozłączę z Discordem, już został naprawiony, ale niestety Miemiemiaszek ma poważne problemy z internetem. Więc jak chcecie, żeby w końcu z nami zagrał, to zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonem. A dzisiaj właśnie rozpoczynamy daily z Yutuberowic, czyli z tego serwera. No jakby ktoś nie wiedział, to ten serwer się nazywa Yutuberowice. I właśnie z tego świata zaczniemy nagrywać. Mamy to. Zobaczycie, co się zmieniło. Ogólnie to zmieniłem tego rozmiar, jest teraz troszkę mniejsze. I Miemiemiaszek nam ogarnął te enchanting na 28 level. Nie wiemy, czemu nie jest na 30, ale no. No spoko. Wy tu macie troszkę ciemno. Tu by się przydało postawić pochodnie. Dobra, to też nie są potrzebne wcale dwie. No dobra. No i tutaj mamy dwa kamienie szlifierskie, dwie beczki. No myślę, że nam to fajnie wyszło. Tutaj jeszcze mamy właśnie mój magazyn. Jakby się ktoś pytał, a czy tu była torpeda? Tak, tutaj była ta torpeda moja. Na dole tak, udało mi się ogarnąć telewizor, gdzie sobie pięknie można usiąść i pooglądać villagerów. Udało mi się ogarnąć armor standy z miedzianą zbroją. Tutaj również troszkę zmieniłem, dodałem piłę, to przeniosłem, tutaj jest teraz to, tu jest to. Są trzy, a nie dwie beczki, jest kowadło. Są te tak jak były. No więc trochę to jednak powiększyłem. Teraz jest noc, teraz jest chyba noc. Już w następnych odcinkach ogólnie będziemy bardziej to rozwijali. Ale w międzyczasie, gdy mnie nie było na serwerze, to podobno Miemiemiaszka z jego diamentową zbroją zabił jego brat, który miał kolegę. Tak, dołączył tutaj jeszcze jego kolega, ale na razie nie ma nikogo na serwerze. Miemiemiaszek ich też trochę potrolował, więc nie wiemy, czy oni sobie odpuszczą to wszystko. Czekajcie, od razu też zbierzemy sobie tutaj zboże.
Ram, pam, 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 pam. Jeszcze od razu też zobaczę, czy Miemiemiaszek... Czy ten koń jest nazwany? Wiesiu! Wiesiu jest ten koń nazwany. Czy on coś przyniósł? Chyba nie. Nie. Dobra, jeszcze można tutaj zobaczyć. Też nic nie przyniósł. Ładny jest ten domek. A to mi się podoba strasznie, te kreski na tym. No ale dobra. Pójdźmy sobie... Nie, w sumie nie do domku. Pójdźmy sobie mostkiem. Naprawiliśmy z Miemiaszkiem troszkę ten. I przed chwilą mi się tutaj zrespiło i spadło tak no z 10, 8 mobów. Coś takiego. I zrobiliśmy właśnie tą farmę krówek. Mamy 1, 2, 3, 4. 4. Tutaj jeszcze zrobiłem taki daszek z wodą. I jak sobie tutaj pójdziemy naokoło. Idziemy do tej mini zagrody. Tutaj mamy Mariola i Zenek. I tutaj mamy Zenka i Mariola. I to są tacy, że jakby nam już brakło krów, to ich nie możemy zabić, to właśnie od nich wtedy rozmnażamy. Więc Mariola i Zenek to są krowy, których nigdy nie zabijemy. Chyba że będzie jakiś napad. Ciebie z tobą i ciebie z tym. Troszkę też levela wypada z rozmnażania. Dobra, i jest pięknie. I mieliśmy 4, mamy 6. Są troszkę porozmnażane. Dobra, i co dalej? Miemieniaszek chwilę przed tym odcinkiem rozmawiał ze mną na DCK-u, czyli na Discordzie, że ogólnie nie będzie miał tych problemów z internautem, to na pewno do nas dołączy. No co, będziemy musieli czekać na jego znakomity powrót. A za ten czas zbierzmy sobie również trzcinkę, bo jest jej tutaj dosyć dużo. Jakbyście chcieli, żebym też rozpoczął serię na moim publicznym Minecraft serwery z rapy.pl z boxa lub z Anarchy GG, też rozpocznę. Nie, dobra, tutaj w skrzynce też nic nie ma. Czy je da się znów rozmnożyć, czy jeszcze nie?
Nie. Was się prawdopodobnie... Nie, nie da się was rozmnożyć. Dobra. Taba nie muszę sprawdzać, bo wiem, że nie ma miemiemiaszka. Możemy spróbować zenchantować na razie żelazną zbroję. Moją siekierkę. Dobra. Spróbujmy coś popatrzeć na hełmy. Ha, i na siekierki. Na hełmy i na siekierki. Wydajność... Kurczę no. Niezniszczalność, niezniszczalność. Nie będę ryzykował. Wydajność 1 bym mógł dropnąć. Kurczę, no nie wiem, czy by coś enchantować. Diamentową zbroję bym chciał nosić przy sobie. A zbroję żelazną bym chciał tak jako taką widokową, że jest taka ładna, świecąca właśnie u mnie w skrzyni. To ja mówiłem, rozpoczniemy daily z Yutuberowic. Teraz codziennie będą odcinki z Yutuberowic. A my dobra, możemy pojechać na taką chwilową wyprawę z naszym wiesiem. I za niedługo też w sumie na Minecraft Detective będzie taki mini specjał na 600 subów. Tun, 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 turun, tun, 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 tun. Nie jest on jakiś taki bardzo szybki jednak. Wolałbym mieć takiego troszkę nawet szybszego. Ram, pam, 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 pari, pam, pam. Jakbyśmy nawet znaleźli jakąś krowę. Nie, dobra, nie spadł. Kurczę, nie widzę tutaj niczego takiego, chociaż mieszkamy na bardzo ładnej polanie. Ale żeśmy fajnie przeskoczyli to bajorko z wodą.
Oj, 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 no nie, no nie widzę tu nic takiego ciekawego zbyt bardzo. O kurczę, bym to przeskoczył.
Słuchaj, kombinujemy coś z tymi górami jutro?
Dobra. Dobra, Wiesiu, zostajesz tutaj na tą chwilę.
W ogóle nic?
Dobra. Trzeba podkładać te rzeczy do naszej skrzyni w domku.
Źle kurwa wyglądasz?
Tutaj nie wiem, napiszcie mi, co by tu miało być na środku. Może dywan dam. Albo co bym miał tutaj na wejściu ze schodów zbudować. Lub gdzieś tak tutaj. Możemy w sumie zająć się teraz budową stołu na środku. Oczywiście jutro zobaczycie też odcinek z tego serwera. Ale dobra. Tutaj, no tutaj by mógł wejść taki stolik. Tutaj, tutaj, tutaj. I ten stół z czego by mógł zbudować? Czy ja chcę ze schodów, czy ja chcę taki normalny? Może ja chcę taki klasyczny, że po prostu wiecie, taki z drewna. Czy ja potrzebuję mieć jakiś taki dziwny? No mi się właśnie wydaje, że nie. Dobra, pozbierajmy jednak troszkę tego drewna. Okej. No. Tak, no dobra, 48 będzie w miarę dobra. Dobra, wejdziemy sobie już tędy, nie będziemy tam nigdzie biec. Bardzo mi się podoba to, że tu mam to nieskończone źródełko wody. Ale dobra, spróbujmy pierw zrobić, że... No tak. Tutaj by był ten stół. Tak. Tak, tak. Tak. Tak, tak, tak i tak. O! W miarę mi ten ładny wyszedł ten stół, co? Może bym jego bardziej tak przy tym zbudował. A nie tak, wiecie, na środku.
Może tutaj będzie w miarę gitem. Dobra, tutaj ładnie wszedł. Właśnie ładnie na środku. Trzy kratki odstępu są właśnie dla mnie idealne, ale dobra, zrobiłbym jeszcze jedną rzecz. Dobra, zabrałbym to. I wiecie, co bym zrobił? W sumie mam to na dole. Kurczę, czemu to się nie zrobiło? Okej. Dobra. I w tym momencie bym właśnie takie coś na środku postawił. I myślę, że mi to wyszło bardzo ładnie. Możecie w sumie sami ocenić. I według mnie ten stół się tutaj bardzo ładnie komponuje. Tak z boku. Po prostu mi się on podoba. Ale czekacie, czekacie, czekacie. Bo może mamy skórę. To jak mamy skórę, to wtedy zrobię jeszcze jedną rzecz. Ale to musimy iść tu. Potrzebuję dwa skóry. Ale nie mamy dwóch skóry chyba. Jak nie, to sorry, nie widzę, jestem ślepy. Może faktycznie nie mamy tych dwóch skóry. Dobra, może... Czekajcie, wezmę... Nie urosło to tam pewnie. Zabiję dwie krówki i je rozmnożę. Przydałoby się... Nie tu. Przydałoby się mieć tak w ogóle między inaczej looting. Żeby z nich wypadało dużo mięsa. W sumie tyle samo expa. Chyba. Ale też skóra, bo skóra się zawsze przyda. Ładne są bookshelfy też. Ty z tym i ty z tym.
Dobra, wszedł jakiś expik. Naprawdę akurat nie wypadło. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ich tu mamy. Akurat nie wypadła ta jedna skóra. Może mnie miemiaszek ma w ekwipunku. Bo wiecie, tak to ja bym tu zrobił te do trzymania i bym tu zrobił, i bym tam położył jedzenie. Ale może to zrobimy w przyszłych odcineczkach? Albo wiecie, co tam damy? Tort w którymś tam odcinku. Ale tak myślę, że mi to w miarę ładnie wyszedł ten stół. Mi się on między inaczej podoba. Dla mnie jest on ładny. Właśnie wchodzisz fajnie tutaj za ladę. Tutaj masz rzeczy. Tutaj masz właśnie ten stół. Fajnie, da się go tak obkrążyć. Da się też właśnie wejść. Popatrzeć ładnie na te wszystkie rzeczy. Więc no, mi się on fajnie podoba. Fajnie tutaj właśnie wyglądają te schodki na dole. Fajnie jeszcze się komponuje tu ta lampa. Bardzo, bardzo ładnie. Co ja bym mógł jeszcze zrobić? Wiecie, co ja bym mógł zrobić? Albo nie, u góry bym to bardziej zrobił. O, tutaj by była ściana moich subskrybentów. Albo ściana tych, co łapkują moje filmy. Albo nie. Jak będę miał za każdego, jak zostawicie łapkę w górę pod filmem i napiszecie w komentarzu na przykład Minecraft i napiszecie swoje imię, to po prostu w następnym odcinku dam tutaj Armor Trima, nie Armor Trima, to do trzymania, dam tutaj na przykład, nie wiem, diamenta i tego diamenta podpiszę twoim imieniem i będziecie na tej ścianie, więc łapka w górę, komentarz Minecraft i obok oczywiście swoje imię, które byście chcieli. Nie musi być swoje imię, może być swoje nazwisko, swoja ksywka, co byście chcieli. Tutaj do okna, więc będę miał 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16 miejsc tutaj i was tutaj 16 będzie. Takie będzie urozmaicenie tego domku, więc jakbyście chcieli, żeby tak było, Oczywiście łapka w górę, sub z dzwonem, a spełnimy ten pomysł. Więc już sami wiecie, co robić. A ja już będę kończył ten odcinek, bo jest on dość długi. Był to pierwszy lub nawet drugi odcinek daily, jak liczycie tamten, więc co? Widzimy się w kolejnym odcinku z Jezus. Z Yutuberowic. Już raczej z Miemiemiaszkiem, więc narka!